Siemano koniaro i koniarzu! Dzisiaj jest kolejny odcinek z oceniania stajni widzów. I oczywiście dzisiaj jest ze mną...
Pana Blue Camp.
Dokładnie, ponieważ wykupiła trzeci poziom wspierania, za co jej bardzo dziękuję. Jeśli ty chcesz wziąć udział w takim odcinku, to oczywiście zapraszam cię do trzeciego poziomu wspierania. Ale zanim oczywiście przejdziemy do jej koni oraz stajni, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Agata, Złota oraz Waldemar Faruga. Jeśli chcesz mieć możliwość pojawienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Dodatkowo, jeśli to zrobisz, to jeśli dobijemy do trzydziestu tysięcy subów, to będzie znowu losowanie na dziesięć tysięcy Starcoins. A jeśli chcesz ze mną sobie porozmawiać, poplotkować podczas gry w Star Stable, to zapraszam cię bardzo do wspierania kanału, ponieważ na live'ach dla wspierających właśnie tak wygląda, że sobie gramy i rozmawiamy, oczywiście ci, co chcą. Również dzięki temu możesz dołączyć do mojego klubu, więc jeśli jesteś tym zainteresowany, to zapraszam cię do kliknięcia przycisku wesprzyj. I dziękuję oczywiście bardzo moim wszystkim wspierającym, którzy już wspierają mój kanał. Właśnie wam się wyświetlają na ekranie. A teraz przechodzimy już do odcinka. To w takim razie przechodzimy do koni Anny. Ja sobie tutaj y, zejdę gdzieś. Znaczy w sumie najpierw przechodzimy do stajni, ale już widziałam stajnię, jak tutaj wchodziłam, ale muszę przyznać, że jest bardzo klimatyczna. Z Zakopanym mi się kojarzy i tak dalej. Fajne są y, te detale z tymi kamieniami. Te kamienie bardzo fajnie pasują do tego drewna. Bardzo taka ciepła jest ta stajnia. Bardzo mi się podoba takie ciepło domowe, takie właśnie jak jakaś karczma. Chyba taki efekt chciałaś uzyskać, ale mi się naprawdę bardzo podoba, z takim ciepłym domowym mi się kojarzy.
Właśnie o to mi głównie chodziło, żeby to wyglądało tak ciepło i domowo.
No albo jak taka chatka w lesie, taka fajna, przydomowa, taka cichutka. I ten dywan chyba jest za darmo, nie? Był, czy to...
Tak, to jest ten za darmo.
A to jest ten za darmo, no a on się super wpasował w ogóle kolorystycznie tutaj w te boksy.
Właśnie wiem.
No i jeszcze, że te pochodnie, to też bardzo pasuje, bardziej niż takie lampy, bo właśnie jest taki styl mniej nowoczesny, więc ta jest stajnia, jak najbardziej bardzo mi się podoba. No dobra, to chyba możemy w takim razie przejść do koni. Z której strony chciałabyś zacząć w sumie?
Możemy zacząć od myjki chyba tam.
Od myjki, dobra.
Tu wiem, że to jest nasz konik klubowy.
A, no, mamy oczywiście Bibi, naszego konika klubowego, bo oczywiście Anna też należy do klubu, no bo jeśli wspieracie mój kanał, to możecie dołączyć do mojego klubu, jeśli chcecie oczywiście. No i mamy Bibiego, Jezus, on jest naprawdę mega słodki. Widzę, że tutaj, o, inny outfit dałaś mu, okej, tutaj widzę, że jesteś pierwszą osobą, która dała Bibiemu jakiś inny outfit niż klubowy, więc doceniam to.
Tak, tak.
Outfit z tego, co widzę, jest taki, bardzo pasuje do stajni. Jakoś tak mi się kojarzy właśnie z tą stajnią, tak cieplutko, tak z taką chatką. Kolorystycznie jak najbardziej to jest zachowane wszystko fajnie, bo wędzidło jest złote, tutaj strzemionka też są złote, złote elementy i na torbie, i tutaj właśnie na ochraniaczach jest taka, taka kropka. I ten króliczek z rogami właśnie a propos jeleni i lasu, to też mega pasuje. Więc Bibi został chatkowym konikiem tutaj, <laughs> ale bardzo fajnie, jeszcze ten kolor czapraka jak najbardziej, w ogóle ja uwielbiam ten czaprak.
No, on jest bardzo ładny. Mi się też ogólnie podoba.
I lecimy sobie... Dlaczego moja postać idzie, a nie biegnie? Dobra, i mamy Baby Angel.
Tak, to jest pierwszy koń, którego kupiłam.
Uuu, okej. I to też jest Gotland.
Tak, i cały czas ma ten sam strój, co go kupiłam po prostu. I pierwszy strój, który mu założyłam, taki już został.
O, okej. Czyli twój pierwszy koń, jakiego w ogóle kupiłaś w grze. A mamy tutaj zestaw, widzę, ten taki gwiazdkowo-biały. To jest jeden z starszych outfitów i w sumie on jest chyba taki... Razem wszystko jest, nie?
Tak, tak, to jest wszystko akurat razem.
Baby Angel, ale ten jego outfit pasuje bardzo do jego imienia, że właśnie taki mały aniołek i tak dalej.
Tak.
Jeszcze to jest kucyk, więc tym bardziej aniołek taki malutki.
Właśnie ja sobie odebrałam ten strój i stwierdziłam, że kupuję konia pod ten strój i tak jakoś mi się to imię wpasowało.
No jak na razie zaczynamy Gotlandami, ale w ogóle ten koń też swoją maścią pasuje do tej stajni jakoś tak <laughs> idealnie.
To nie skończymy na razie z kucykami, bo jeszcze jest jeden.
Okej, dobra, lecimy. O, tylko że to jest kucyk Dartmoor i jest Batman.
Tak.
O, ja muszę nazwać tak konia, mam to na liście też.
Mhm.
Batmana. I bardzo pasuje jego imię, bo on jest właśnie kary. Batman, no oczywiście z czarnym się kojarzy.
Tak. Akurat to jest koń, który mamy takie same z moją najlepszą koleżanką.
O, a też tak samo się nazywają?
Tak, tak samo się nazywają, taką mają rasę, taką, s- tak jakby o wszystko mają takie same.
Czyli taki matching i outfit też.
Tak, i outfit też. Chociaż ja teraz zmieniłam, więc... <chuckles>
Teraz pod odcinek zmieniłaś specjalnie.
Tak, tak, tak. Tamten outfit przełożyłam, po prostu pozmieniałam czaprak do innego konia, żeby ładnie to wyglądało.
Jeśli chodzi o outfit, to on jest właśnie czarno-fioletowy i mega pasuje do tego konia, no bo on jest kary i ten fioletowy super się nad nim wybija, no i ten kot z brwiami, jakby chyba nie było lepszego zwierzątka, żeby tutaj dać i on idealnie się tutaj wpasowuje.
Nie.
Jezu, ja kocham Dartmoory przez tą ich super słodką animację, po prostu to jest cudowne. I rozumiem, że to był ogier, czy tam wałach, nie? Że Batman, czy nie?
Ogierek.
Ogier, dobra. Mamy kolejnego Flutter Moon. O, to jest mój księżyc, fluterowy księżyc, okej.
Tak, tak.
Ale bardzo księżyc do niego pasuje, bo on ma takie łatki białe, a no księżyc jest co prawda biały cały, ale on ma takie różne wgłębienia przez te meteoryty czy coś tam, więc on trochę wygląda, jakby miał takie wgłębienia. I widzę, że outfit też pasuje do jego imienia. Tutaj mamy księżyce, bardzo klimatyczne, bardzo fajny. No widzę, że tutaj o, owiki mają też gwiazdki, tylko owiki chyba są też zestawem do tego, ale w sumie nie wiem.
Sama nie wiem.
Ale bardzo klimatyczny jest ten koń, bardzo to imię pasuje pod cały jego wygląd i outfit, naprawdę mega fajny. W ogóle piękne jest, jest to ogłowie, zapominam cały czas, że mam to ogłowie też. Chyba powinnam go częściej <laughs> używać.
Chyba tak, ale to jest koń, na którym byłam na top model.
Okej, na tym evencie.
Tak, była Bibi i właśnie Flatter.
Chyba nie pamiętam, ale to tam był, tyle się rzeczy <laughs> działo, że ja, ja mam jeszcze demencję, <laughs> więc wiesz. Ale fajna ciekawostka, że właśnie byłaś na nim. Znaczy no, jest zapis live'a, więc w sumie widzowie, jakbyście chcieli sobie zobaczyć, to na moim kanale jest zapis live'a, Top Model. Ember Angel. Ember to chyba był Coś z ogniem. Powiedzmy, że no wam się wyświetli tutaj dokładne tłumaczenie, ale na pewno to było coś tam z ogniem, czy tam płomień. Anioł mi się jak najbardziej kojarzy z tą maścią, bo jest właśnie taka jasna, taka ładna izabelkowata.
Ale te konie mają jeden minus, bo jak galopują, to ta jedna część nogi mi się wtapia w tułów i tak.
Mm, ta z tyłu, nie?
Tak, tak.
No wiem właśnie, ja bardzo lubię te konie, jak wyglądają, ale właśnie nie mam ani jednego konia fińskiego, tylko dlatego, że mi się nie podobają ich animacje, bo są trochę niedopracowane i chyba z czasem one coraz gorsze są te animacje, coraz bardziej się psują.
No.
Ale ogólnie bardzo ładne są te koniki, jak sobie stoją i nic nie robią.
Tak, tak.
Mamy tutaj ładny biały czapraczek, który fajnie dopasowuje się tutaj do grzywy i ogona. Owijki też. Jedyne co może w tych owijkach to te szare paski trochę psują cały komplet, ale y, ogólnie siodło i ogłowie tutaj też bardzo fajnie pasuje.
No.
I w ogóle brązowym bardzo pasuje do tej maści według mnie.
Tak, według mnie też.
I tutaj też mamy ładny outfit, ładne imię, no i Izabelek oczywiście. Tutaj w ogóle chciałam zauważyć te smoczki, bo ja chyba nie zwróciłam na to uwagę, ale to też daje super klimatu te smoczki tutaj, które masz w tej stajni. O! Mamy konia Jellyfruit znowu, <laughs> czyli więcej osób nazwało konia Jellyfruit.
A ja akurat to imię ściągnęłam od mojej koleżanki. <chuckles>
No właśnie, ostatnio jak nagrywałam bez szarki, to ona też miała właśnie Jellyfruita. No ja muszę też nazwać ta konia, jeszcze nie mam takiego konia, ale nazwę na pewno. Mamy Shire, siwuska.
A mi się jakoś ten koń tak kojarzy z nim, bo ma takie włosy na górze, ma szare, a na dole ma inny kolor, a on często też zmienia włosy.
Mhm, że jakby farbowane trochę wygląda.
Tak, tak, tak.
Mamy tutaj taki klimat bardziej wiejski też bym, znaczy wiejski, taki bardziej leśny, bo i to siodło jest takie niby westernowe, że pod western, ale ten zielony czaprak mi się właśnie jakoś tak wpasowuje też do tego klimatu chatki, że to jest taki konik, którego trzymasz przy chatce. Jeszcze w sumie tutaj ten trójkąt wygląda trochę jak choinka.
Tu nie ma konia, nie starczyło mister Coinsów w jednym.
Okej, tutaj, tutaj jest niewidzialny koń, widzowie, oceniamy niewidzialnego konia. To lecimy dalej do kolejnego i mamy Fire Girl. O, mamy, to jest chyba twój startowiec.
Tak, tak, to jest mój startowiec.
Ale bardzo fajne imię, płomienna kobieta, że tak powiem, płomienna dziewczyna. Mój pierwszy startowiec też był srokaczem, tylko że tym drugim srokaczem.
A no to tym drugim srokaczem były mojej koleżanki koń właśnie.
Tylko że ja go później zmieniłam, <laughs> bo jakoś mi się później nie podobał i w sumie teraz trochę żałuję, że go zmieniłam.
W sumie ona była na początku cała siwa, ale później jakoś mi się spodobały srokaty i tak. <chuckles> Tak.
A, i też zmieniłaś. No bardzo fajny jest ten srokaty. Mamy tutaj taki niebieski vibe, widzę, że tutaj ma... O, ochraniacze można na te startowce zakładać, te nowe.
Tak, można, można.
Ej, no to w sumie akurat za to szacun. A najlepsze jest to, że jakieś konie trzeciej generacji, które wyszły, nie wiem, dwa czy trzy lata po tych startowcach, jak je odnowili, to nie mogą mieć tego, ale startowce mogą mieć.
Startowcy prawie wszystko mogą mieć.
Ale w sumie fajne, no bo nie wymusza wtedy to od ciebie, żeby kupować nowego konia w sumie, bo możesz w sumie każdy nowy sprzęt raczej założyć na tego konia, więc fajnie. Tutaj tylko mamy żółte strzemiona i akurat to mi się gryzie trochę z tym wędzidłem, ale po prostu pewnie nie miałaś innego wyboru.
Tak, nie miałam innego wyboru. Wszystkie ładne ogłowia z no, ze złotym poszły na inne konie.
No, czaję. Doceniam za te pośliska, za te paski właśnie od Szymon, bo są niebieskie i się tutaj wpasowują w niebieski klimat.
O to właśnie też chodziło, dlatego dostał ten koń.
Dobra, czyli idziemy dalej. Mamy, o, jednego z mojego ulubionych koni też. Fire Love, płomienna miłość. W ogóle dzisiaj są walentynki, jak to nagrywamy widzowie, więc bardzo klimatycznie tutaj.
Tego konia powiem tak, harowałam, bo miałam siódmy level, a bardzo chciałam go kupić. <chuckles>
O, on jest cudny. Trochę mi daje vibe Bibiego, bo on ma chyba takie same kolory jak Bibi, jeśli chodzi o właśnie jego kolorystykę.
Tak, tak. Ale ja go kupiłam, bo chciałam mieć takiego samego konia jak Śnieżka, ale nie ma takiego samego konia, bo no, nie ma całego siwuska.
A, Śnieżka... Jakiego? Nie pamiętam, jakiego Śnieżka miała konia. Śnieżka w sensie ta księżniczka.
Nie, nie, y, Śnieżka, ja ci wysyłam zdjęcia. <chuckles>
A, dobra, dobra, to ja to tutaj wstawię. I tutaj mamy outfit taki ciemny, ale tutaj mamy czaprak taki granatowy. Bardzo fajna jest taka kartka, ona jest troszeczkę, ona nie jest biała, ale jest szara i się fajnie wpasowuje tutaj właśnie w srebrne to wędzidło. A, no i tutaj na tych uszach, bo to jest to takie westernowe ogłowie i on też tutaj ma szare to takie na tych uszach. Kurczę, ja nie wiem, na jednym uchu w sumie. Nie wiem, jak to się nazywa, bo akurat od westernowych części sprzętu się nie znam.
Uczyłam się, ale nie pamiętam.
No i mamy pingwinka, który akurat fajnie się wpasowuje brązowym w te łatki jego. To jest ten pingwinek, co wygląda jak ten pingwin, co był na TikToku sławny, znowu zapomniałam. Pesto chyba się nazywa, Pesto.
Tak, tak.
No, więc tutaj też bardzo fajny outfit i wytrenowany tutaj na piętnasty.
Tak, tak, tak. O, a tu ci wczoraj mówiłam moja miłość do fryzów.
Mamy Dark Brain, czyli ciemny mózg. <laughs> Ciemny mózg. Nie wiem, czy to chodzi o to, że on jest po prostu ciemny, czy on jest po prostu głupi, bo można to interpretować na dwa sposoby.
Jest ciemny i głupi.
Okej, czyli to i to, dobra. Widzę, że tutaj wszystko podróżowe, ładnie pasują też te kwiatuszki, co ma na głowie.
Też mam na głowie.
No właśnie, ty też masz, ty chyba jesteś pod niego trochę ubrana, co nie?
Akurat jestem pod niego ubrana. Ubrałam się tak tylko do odcinka, a tak to jeżdżę sobie na smokach nowych.
Ale pasuje właśnie twój outfit też do niego, jakbyś usiadła, to ładnie by się wpasowywało. Jest to takie ciekawe siodło, które no nawet spoko wygląda tutaj. I nie, z niczym się nie gryzie, bo w sumie ten y, kantar jest taki czarny, więc on się tutaj wtapia. Akurat to siodło się tak fajnie wyróżnia. A, no i ta torba pasuje, bo ona ma taki jeansowy kolor trochę właśnie jak to siodło. Dobra, mamy kolejnego konika, jest to Red Star, czyli ruda, no czerwona gwiazda, ale wiadomo, że red w tym momencie chodzi o kasztana <laughs> właśnie, o rudego kasztana. I tutaj właśnie też pasuje bardzo do niego to imię.
Kupiłam jej fryzurę koreczki, co się u mnie nie zdarza. <chuckles>
A, okej. No właśnie on tutaj jest taki konkursowy, taki ujeżdżeniowy. I ten outfit jest to pod takie ujeżdżenie. Ten outfit nie wiem, czy ja go całego mam. On jest ze Święta Jeździeckiego czy coś, czy z Globala, już nie pamiętam.
Nie, on był z darmowego chyba.
A, z darmowego. Ale fajnie się tutaj wpasował w niego. Kurczę, nie wpadłabym na to chyba, żeby dać to na kasztana, ale tutaj bardzo ładnie na nim to wygląda. Chyba dlatego, że to jest w sumie taki bardzo pastelowy a la, nie wiem, pomarańcz albo róż. I to w sumie to tak fajnie wygląda na nim bardzo. No i wygląda właśnie tak profesjonalnie, ujeżdżeniowo, jak na jakiś konkurs.
Tak, bo on, Właśnie Red Star czeka na zawody mojej kadry, bo moja koleżanka ma kadrę, w której jestem.
Uuu, powodzenia w kadrze. Demon Friend, czyli przyjaciel demon. Okej, pasuje do niego to imię, bo to jest ten taki, dla mnie to jest halloweenowy koń jak najbardziej.
Mój koń się nazywa Herobrine, to mój demon friend.
No, no właśnie on musi być taki jakiś dziwny, nadzwyczajny, więc jego imię jak najbardziej pasuje do niego.
To jest pierwszy Sefonse, a jeszcze będą cztery.
Bardzo mu pasuje ten granat, to niby tutaj na ogłowiu ma, fio- ma fioletowy akcent, ale to się w ogóle nie gryzie, bo on jest bardzo podobny do właśnie tego granata. No zresztą ten granat pasuje mu do oczu. Mamy tutaj srebrne i ogłowie, i wędzidło, znaczy i wędzidło, i strzemionka. No i ten fioletowy fajnie jakoś się oznacza. Jest to taki, taki ciekawy akcent po prostu w tym outficie.
Teraz dwa najnowsze konie.
O, dwa najnowsze smoki. Mamy smoki. A gdzie jest jego imię? Ej, nie mam jego imienia.
A to on się nazywa Dark Dragon.
Dark Dragon, no to też pasuje. Ej, ale dziwne, nie mam w ogóle tabliczki ani, ani z tej, ani z tej strony, może nie wiem. Ciekawy błąd S S O, takiego błędu jeszcze nie widziałam.
Ale nie, ten błąd już chyba jest, bo yy, a przypadkiem twój konik, na którym teraz jesteś, yy, nie stoi przypadkiem w tym boksie?
Nie.
Bo teraz jest taki błąd, że jak jakiś koń stoi w boksie, to nie widzisz po prostu.
Aha, no to może tak, w sumie. W sumie nie pamiętam, w którym boksie on stał. No ale dobra, tak czy siak się nazywa Dark Dragon, tak?
Tak, tak.
Pasuje bardzo do niego, bo jest oczywiście ciemny, jest oczywiście też smokiem i ty chyba wczoraj byłaś na live'ie na nim, nie? W tym outficie.
Tak, wczoraj byłam.
No, jak najbardziej fioletowo-czarny też do niego tutaj mega pasuje. Mam tutaj pieska, Jezu, to jest ten stary piesek, ale też bardzo fajnie się tutaj wpasował. Wydaje mi się, że nawet w swojej zwyczajnej wersji też by super wyglądał w tym outficie.
O, zmieniłam.
O, i teraz zauważyłam, że on ma jeszcze naczółek fioletowy. Ej, piękny jest ten naczółek fioletowy. Tak, w tej wersji też jak najbardziej pasuje. Dobra, mamy kolejnego smoka i to jest Light Dragon, no i świetlny, no i oczywiście wszystko się zgadza, bo ten jest biały. <laughs>
Dark side i light side.
Tak, dokładnie, albo jak jakiś yin-yang czy coś, też mi się z tym kojarzy.
Tak, tak.
One się tak dopełniają. I mamy, to jest klacz, czy...
Y, ogier.
Widzę, że tutaj jest oczywiście na biało większość rzeczy, które do niego pasują. Brązowy do siwych koni też często pasuje. Podoba mi się ten akcent y, kokardki, bo może na pierwszy rzut oka się wydawać, że no ona jest tak z dupy i nie pasuje, ale ona ma nie, czy tam on <laughs> ma niebieskie oczka i fajnie to podkreśla te jego oczka, ta kokardka właśnie.
Właśnie o, też o to mi chodziło, dlatego tak dałam.
No, to bardzo fajnie przemyślane. No tutaj jest y, po prostu tylko to strzemię żółte, ale podejrzewam, że nie miałaś po prostu innego siodła do wyboru.
Tak, tak, tak.
Ale i tak z tego, co miałaś, to bardzo fajnie tutaj dopasowałaś.
Ale ja gram w S S O od stu trzydziestu sześciu, siedmiu dni, nie pamiętam dokładnie.
O, to, to mało w sumie. To już i tak masz dużo koni jak na tyle <laughs> dni grania, powiem ci.
No, ale to nie, y, na urodziny dostałam dziesięć tysięcy starcoinsów i...
No, to było co, było co kupować.
A jeszcze wtedy był bazar, to
O, no to idealnie trafiłaś. <laughs> Mamy Bubble Tea, czyli oczywiście, no jedno z imion, też mam takie imię, bardzo fajne imię.
teraz cały rząd będzie Sefonsa.
A, faktycznie widzę teraz, no, jak one idealnie stoją jeden obok siebie. Czyli mamy francuskie konie, Bubble Tea, w ogóle pasuje do niego to imię, dodatkowo, że ma te kropki i mi się tak kojarzy z Bubble Tea, bo te łatki są też takie okrągłe, ja to z tymi tak kuleczkami jakoś tak
Mi się podoba do właśnie do tego konia brąz.
właśnie widzę, bardzo fajnie pasuje ten brąz i ta podkładeczka z tym czarnym pasuje do jego maści, bo on jest karo właśnie, karo siwy, że tak powiem, no srokaty. I to futerko białe do jego białej części, więc bardzo fajne akurat to, to siodło, no i tutaj ten brązowy jak najbardziej się wpasowuje fajnie w niego. Mamy Angel Dusta, o, oglądałaś Hazbin Hotel?
Tak.
Mój jeden se Francuz się nazywa Angel Dust, tylko ten y, siwy akurat w hereczkę.
No to on jest następnym.
A, on jest tam dalej, no faktycznie jest, dobra. Dobra, ja nie patrzę, nie spoileruję sobie.
A to jest koń, który też mamy z właśnie Wiką, który mamy też Batmana.
O, i ona też ma takiego samego, matchingowo?
Tak, tak, mam matching po prostu.
O, to fajnie. Mamy tutaj srebrne, tutaj pasuje do ciebie wszystko ładnie. Ten niebieski fajnie się na nim oznacza, bardzo fajnie. W ogóle do tego konia chyba dużo kolorów by pasowało, ale niebieski jak najbardziej też do niego pasuje. Mamy Fire Angel, czyli płomienny anioł. Ej, ty często wybierasz Angel, zauważyłam, bo to chyba już czwarty koń z drugą częścią Angel.
Tak.
Chyba lubisz bardzo.
Czekaj, ja policzę. Raz Fire Angel i fiński jest jeszcze Amber Angel. Nie wiem, jakoś tak mi się podoba.
Fajne to jest, fajne. O, i tutaj też masz koreczki, widzę.
Są dwa konie, które mają koreczki tylko.
Taki sportowy, ten mi się kojarzy, też ma takie koreczki, ale takie na sportowo, właśnie jakieś skoki. Zielony bardzo fajnie na nim się odznacza też. Wydaje mi się, że do siwych najbardziej pasuje właśnie niebieski i zielony w sumie.
To jest szport koń.
Sport koń. W sumie jakbyś ty usiadła teraz na nim, to też byś pasowała swoim outfitem do niego.
Tak, tak.
I mamy kolejnego Francuza.
To jest mój koń k- kadrowy.
Sunflower, czyli słonecznik, z tego co pamiętam.
Tak.
Więc też bardzo fajne imię. W sumie nie mam chyba takiego konia.
Ten koń jest ubrany w strój kadrowy.
Okej.
Tylko siodło nie jest akurat to.
A, siodło jest inne. Ej, ale fajnie dobrałaś te ochraniacze do tego czapraka, bo to jest bardzo stary czaprak, a on odcieniowo nawet bardzo, bardzo się wpasowuje do tych ochraniaczy.
A to nie, właśnie to nie ja dobrałam.
A, to jest z tej kadry, no ale... No to tutaj gratulacje dla właścicielki kadry, że dobrze dobrała, ciekawie. Właśnie do tej maści też bardzo fajnie pasują te takie płomienne kolory, bo on ma właśnie takie kasztanowe łatki. I to są wszystkie twoje konie, tak? Bo tam miałaś jeden pusty boks, czyli że to są wszystkie też jakie masz.
Tak, tak. Tak, tak.
No mi się bardzo ogólnie koniki podobały i outfity. No Se Francais chyba to były moje ulubione. Bardzo mi się podobał też pomysł na outfit dla Bibiego. Więc ogólnie piszcie oczywiście w komentarzach, który z koni od Any wam się najbardziej podobał. My będziemy czytać komentarze. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał oraz jeśli chcecie wziąć udział w takim odcinku, to przypominam, wspierajcie na trzecim poziomie mój kanał i będziecie mogli wziąć właśnie udział, tak jak tutaj Anna. Czy chciałabyś jeszcze kogoś na koniec pozdrowić?
Chciałabym pozdrowić Larę Potato Moon, Kyle B. Dragon i jeszcze moją drugą bestię, Czyli Zoe Bunny Plate.
Okej, ja oczywiście też pozdrawiam was. Dziękujemy bardzo za oglądanie i oczywiście przesyłamy wam gorące pozdrowienia. O, właśnie krzyczeć. Zapomniałam, że mój koń może krzyczeć, właśnie.
<chuckles>
<laughs>